Witajcie wszyscy. Zaczynamy dzisiaj rozbiórkę silnika. Jest to Alfa Romeo sto pięćdziesiąt dziewięć, fabrycznie z silnikiem trzy dwa V sześć. Zrobiliśmy tutaj jednak małą modyfikację, wymieniliśmy dół na trzy sześć od Chevroleta Camaro. Niestety, no, silnik za długo nie pojeździł. Przejechaliśmy jakieś tysiąc kilometrów i zaczęła nam stukać panewka. Dzisiaj tutaj w takich warunkach spartańskich będziemy próbowali zdjąć miskę olejową i zobaczymy, jak wielkie są zniszczenia. Mam nadzieję, że nie zwali mi się to na łeb. Sorry za jakość nagrań, ale nagrywam to wszystko dla Was telefonem.
Piękny kolektor. Jakby co, robiony przez Bizon Garage. A heat shield robiony przez Custom Jack. Także polecam obydwu panów. Fajną robotę mi zrobili. No niestety silnik, silnik tego nie docenił.